Od bardzo dawna w sercu Krakowa stoi okazały Kościół Mariacki, jedna z najpiękniejszych budowli w całej Polsce. Ma dwie wieże, wyższą i niższą, a z tej wyższej co godzinę rozlega się niezwykły dźwięk trąbki, zwany hejnałem. Jednak nie jest to zwykła melodia. Urywa się nagle, jakby muzyk zapomniał dalszych nut. Ten nagły koniec od wieków intryguje słuchaczy, a odpowiedź na pytanie dlaczego kryje się w starej legendzie. Dawno temu, gdy wokół Krakowa rozciągały się wysokie mury obronne, a w bramach czuwali strażnicy, nad bezpieczeństwem miasta czuwał młody trębacz. Jego zadaniem było wypatrywanie wszystkiego, co mogło zagrażać mieszkańcom. W tamtych czasach nie znano telefonów ani syren alarmowych. Gdy zbliżało się niebezpieczeństwo, jedynym ratunkiem był właśnie głos trąbki. Dzięki temu donośnemu sygnałowi można było w porę zamknąć bramy, wezwać obrońców na mury i przygotować się do walki. Trębacz pełnił wartę wysoko na wieży kościoła Mariackiego, bo stamtąd najlepiej widać było okolice. Można było spojrzeć daleko w stronę pól, dróg handlowych i kamiennych traktów prowadzących ku miastu. Gdy zapadał zmrok, a w oknach kamienic migotał blask świec, trębacz nigdy nie zasypiał. Przechadzał się wąskim, kamiennym przejściem przy szczycie wieży, nasłuchując każdego dźwięku i wpatrując się w ciemność. Dbał o to, by nic nie umknęło jego uwadze. Pewnej nocy, gdy księżyc był w pełni i oświetlał spadziste dachy domów, ciszę przerwał daleki blask. Najpierw trębacz dostrzegł go kątem oka. Był to jakby taniec drobnych światełek migocących wśród mroku. Zastanawiał się, czy to zwykli wędrowcy z pochodniami. Jednak po chwili zauważył, że światła poruszają się szybko, jakby w zwartym szyku. Postanowił przyjrzeć się temu bliżej. Zerknął z uwagą przez wąską szczelinę w murze i zobaczył, że to grupa zbrojnych jeźdźców. Pancerze połyskiwały od księżycowego światła, a przy pasach migotały ostrza mieczy i groty włóczni. Widok ten wywołał mocne bicie serca młodego strażnika. Nie było wątpliwości, to wrogie wojsko zbliżało się do murów miasta. Trębacz wiedział, że musi działać natychmiast. Chwycił trąbkę, odetchnął głęboko i z całych sił zadął w instrument. Rozległa się melodia hejnału, wyraźna i silna, niosąca się ponad wieżami, uliczkami i dziedzińcami. W jednej chwili strażnicy na murach zrozumieli, że zbliża się zagrożenie. Pospiesznie zaczęli przygotowywać broń, obudziły się patrole, a wewnątrz domów ludzie powstawali z łóżek, zastanawiając się, co mogło się stać. Dźwięk hejnału był głośny i długi, a każdy kolejną nutą wołał o czujność i gotowość do obrony. Jednak hałas trąbki zwrócił też uwagę wrogów, którzy zauważyli młodego trębacza wysoko na wieży. Rozgniewało ich to, że miasto zdążyło się dowiedzieć o napaści i nie zostanie zaskoczone.
Aby przerwać alarm, jeden z łuczników napiął łuk i wystrzelił strzałę z wielką siłą. Pocisk przeciął chłodne powietrze nocy i pomknął wprost w stronę wieży, z której wciąż płynął hejnał. Melodia rozbrzmiewała nadal, gdy strzała doleciała do celu. Nagle hejnał ucichł. Trąbka upadła z metalicznym stukotem, a trębacz zachwiał się i w jednej chwili osunął, trafiony przez zabójczy pocisk. Mimo bólu i strachu zdążył jednak spełnić swoją misję. Alarm dotarł do miasta. Obrońcy natychmiast obsadzili mury, zamknęli bramy i przygotowali się do walki. Wróg, pozbawiony elementu zaskoczenia, nie zdołał zdobyć grodu. Tak oto młody trębacz zapłacił wysoką cenę za swój czyn, lecz ocalił mieszkańców. Od tamtej chwili, aby upamiętnić jego poświęcenie, hejnał mariacki zawsze urywa się nagle w tym samym miejscu. Dokładnie tak jak w nocy, gdy przerwała go strzała. Mówi się, że jest to hołd dla odwagi i determinacji młodzieńca, który grał tak długo, aż zabrakło mu sił. Legenda ta, choć upłynęły wieki, wciąż porusza wyobraźnię. W dawnych czasach Kraków był otoczony murami, miał strzeliste baszty i spoglądające w dal czatownie. Przeciwnicy nieraz próbowali zdobyć to ważne i bogate miasto, leżące na szlakach handlowych. Bez czujności trębacza można by było z łatwością wtargnąć za bramy. Jednak dzięki głosowi trąbki, rozbrzmiewającemu w porę, mieszkańcy wiedzieli, że czas chwytać za oręż lub szukać bezpiecznego schronienia. Kiedy dziś na wieży kościoła Mariackiego staje hejnalista, gra tę samą melodię, choć nie niesie już ona ostrzeżenia przed wrogiem. Jest symbolem pamięci o tamtej heroicznej nocy i o gotowości do poświęceń dla dobra innych. Co godzinę, przez cały rok, hejnał napełnia serce Krakowa dźwiękiem, który dociera w cztery strony świata. Zaraz potem nagle milknie, przypominając o starciu sprzed lat, w którym jeden odważny człowiek wziął na siebie odpowiedzialność za miasto. Wiele osób, słysząc ten urwany dźwięk, czuje na plecach lekki dreszcz. Łatwo wtedy wyobrazić sobie nocną ciszę, przerwaną nagle przez odgłos galopujących koni i stukot oręża. Można w myślach dostrzec niewielką sylwetkę trębacza przy kamiennym okienku wieży z trąbką uniesioną w dłoniach. W oczach ma niepewność, lecz ramię nie drży, bo wie, że musi ostrzec miasto. Takie wyobrażenia rozbudzają opowieści o męstwie i lojalności, dzięki którym Kraków zachował się w historii jako miasto potrafiące się bronić. Dziś mury obronne prawie nie istnieją, a zamiast groźnych najeźdźców codziennie przez ulice przechodzą zwykli mieszkańcy. Jednak dźwięk trąbki wciąż wypełnia przestrzeń, łącząc minione wieki z teraźniejszością.
W dawnych kronikach często wspomina się, że krakowscy trębacze potrafili zagrać melodie budzące różne emocje, radość w dni świąteczne, zadumę w chwilach żałoby, a także alarm, gdy nadciągało niebezpieczeństwo. Jedna z najbardziej przejmujących melodii przetrwała do dzisiaj. I jest nią właśnie Hejnał Mariacki, kończący się tak nagle, jakby urwał się w połowie zdania. Z czasem tradycja grania hejnału zmieniła się w symbol miasta. Razem ze słynnymi zabytkami, takimi jak Sukiennice czy Wawel, melodia należy do najbardziej rozpoznawalnych elementów Krakowa. Jeszcze w czasach, gdy podróżowanie było trudniejsze, opowieść o urwanym hejnale wędrowała daleko poza granice krainy. Wielu ludzi słyszało o strażniku, który do końca pozostał wierny swojemu obowiązkowi, nie zważając na niebezpieczeństwo. Przez stulecia dopisywano do tej historii różne szczegóły, czasem zmieniając część wydarzeń. Jednak w każdej wersji pojawia się ten sam wątek. Nagle przerwana melodia, która uratowała Kraków przed zgubą. Niektórzy powtarzają, że strzała trafiła prosto w gardło trębacza, inni są przekonani, iż przeżył on atak, ale doznał ciężkiej rany. Najważniejsze jednak, że jego ostrzeżenie zadziałało w porę. W kolejnych wiekach hejnał stał się także tłem dla różnych świątecznych uroczystości. Kiedy do miasta zawitał król, gdy obchodzono ważne rocznice albo organizowano jarmarki, dźwięk trąbki wyznaczał początek i koniec wesołych obchodów. Ludzie przystawali, by słuchać tej krótkiej melodii, wspominając przy okazji dawnych bohaterów. Wszyscy wiedzieli, że tuż przed urwaniem hejnału tkwi siła całej legendy. Nieraz pojawiają się pytania, dlaczego to właśnie Kościół Mariacki stał się miejscem gry hejnału, skoro w mieście istniało wiele wież i baszt. Odpowiedź jest prosta. To właśnie ta świątynia wznosi się w samym sercu Krakowa i jej wyższa wieża oferuje widok na każdą stronę. Dzięki temu dźwięk trąbki jeszcze w dawnych czasach mógł dotrzeć do wszystkich zakątków grodu. Poza tym wieża mariacka doskonale nadawała się do pełnienia nocnych wart. Wysoka i solidna, umożliwiała skuteczne wypatrywanie wrogów. Po dziś dzień wiele osób postanawia wybrać się na rynek tuż przed pełną godziną, aby usłyszeć hejnał na własne uszy. Gdy wreszcie nadchodzi ten moment, pojawia się trębacz w okienku wieży i gra starą melodię. Każdy dźwięk zdaje się brzmieć potężnie, jakby niósł w sobie echo dawnej nocy. I zawsze, bez wyjątku, w pewnej chwili muzyk przerywa nagle granie, tak jak wtedy, gdy przeszywająca strzała sprawiła, że trąbka ucichła w pół taktu.
Ten krótki, urwany fragment porusza wyobraźnię. Można niemal usłyszeć ciszę, która zapada w miejscu muzyki i w tej ciszy dostrzec wspomnienie historycznej chwili. Można odnieść wrażenie, że miasto na moment wstrzymuje oddech, aby uczcić pamięć dzielnego trębacza. Choć od tamtych wydarzeń minęło wiele lat, emocje wciąż pozostają żywe w nutach urwanego hejnału. Jednym z najpiękniejszych aspektów tej legendy jest przesłanie o tym, że czasem wystarczy jeden odważny człowiek na odpowiednim miejscu, by uchronić wielu innych. Trębacz nie zawahał się, choć widział nadciągające niebezpieczeństwo. Nie uciekł, nie ukrył się za murem, tylko zrobił to, do czego był przeznaczony. Wydał sygnał alarmu. Wystarczył moment, jedna melodii chwila, by całe miasto zdążyło przygotować się do obrony i przetrwać nocny atak. Obecnie hejnał gra się z wieży nie w obliczu zagrożenia, lecz w ramach tradycji. Sprawia to, że dawny, pełen napięcia sygnał stał się dźwiękiem pokoju, na który czekają mieszkańcy i goście. Urywa się on zawsze w tym samym miejscu, a ta przerwa mówi więcej niż niejedno opasłe dzieło historyczne. Każdego dnia przypomina bowiem, że w dziejach Krakowa nie brakowało chwil grozy i że odwaga potrafi pokonać strach. Właśnie dlatego hejnał mariacki traktowany jest z tak wielkim szacunkiem. W nim zaklęta jest esencja przeszłości. Mury obronne, baszty, łopoczące na wietrze chorągwie, stukot końskich kopyt i czujne spojrzenie trębacza, który obserwuje horyzont. Mimo że świat tak bardzo się zmienił, melodia ta przypomina, iż zawsze mogą nadejść chwile, w których trzeba stanąć na wysokości zadania. Być może część osób słuchających hejnału zastanawia się, jak to możliwe, że tak stara tradycja nie odeszła w zapomnienie. Odpowiedź brzmi: to właśnie jej niezwykła historia sprawiła, że Kraków nie wyobraża sobie dnia bez tej melodii. Gdyby nagle przestała rozbrzmiewać, w sercu miasta zabrakłoby ważnego rytuału, łączącego dawnych obrońców z dzisiejszymi mieszkańcami. Każdy, kto kiedykolwiek znajdzie się przed kościołem mariackim o pełnej godzinie, usłyszy, jak hejnalista podnosi trąbkę i zaczyna grać. Przez chwilę dźwięk unosi się nad całym rynkiem, nad dachami i wieżami, po czym, zgodnie z legendą, urywa się raptownie, jakby ktoś przeciął nić melodii. Tak samo jak pewnej nocy, gdy strzała przeszyła powietrze i odebrała głos odważnemu trębaczowi. Jednak to nagłe milczenie jest mocniejsze niż najgłośniejszy ton. To w nim ukryta jest pamięć o jednym człowieku, który zdołał uratować wszystkich dookoła, bo nie zawahał się spełnić swojego obowiązku. Nie wiedział, jakie będą tego konsekwencje, ale przeczuwał, że choć wrogowie stoją u bram, musi pozostać na posterunku do końca.
Ta opowieść, choć smutna, podnosi serca na duchu, bo świadczy o sile wierności i heroizmu. Dlatego, gdy tylko rozbrzmiewa hejnał mariacki, można pomyśleć o tej legendzie z dawnych lat. O chłopcu, który z trąbką w ręku wypowiedział wojnę ciszy, żeby ostrzec miasto. O strzale, która przerwała melodię, ale nie zdołała przerwać dzielności. I wreszcie o zebranych przy murach obrońcach, gotowych bronić swoich domów, bo na czas usłyszeli alarm. Tak powstał zwyczaj, który dziś nie jest już krzykiem wojny, lecz spokojnym przypomnieniem o minionych czasach. Właśnie ten urwany dźwięk, rozchodzący się nad Krakowem, uczy, że każdy czyn odwagi i troski o innych może zostać zapamiętany na pokolenia. Wystarczy wyobrazić sobie, jak przez wieki powtarzano historię o pewnym trębaczu, aż stała się ona częścią tożsamości całego miasta. Nie stoi już kamienny mur obronny, nie ma potrzeby zbrojnej straży na basztach, a jednak hejnał wciąż rozbrzmiewa, nadając rytm i przypominając, że odwaga nigdy nie wychodzi z mody. Tak kończy się legenda o hejnale mariackim, o melodiach, co niegdyś ratowały miasto, i o jednym młodym człowieku, który do końca wypełnił swój obowiązek. Dziś dźwięk trąbki jest ozdobą Krakowa, a jednocześnie skarbem, dzięki któremu pamięć o dawnych czasach żyje. Kto posłucha go z uwagą, poczuje delikatny powiew przeszłości i zrozumie, że jedno krótkie granie może kryć w sobie całą opowieść o bohaterstwie, determinacji i wielkiej miłości do swego miasta.